Cześć, witam was bardzo serdecznie w serii SnowRunner. Jest już to już trzeci odcinek z tej serii. Tak jak widać, trzeci odcinek, już minął trzeci tydzień tej serii. Jak widać, wam się nawet podoba ta seria. Dzisiaj oczywiście również mamy ciekawe zadanie do wykonania. Zajmiemy się dzisiaj zleceniem dojechania do Frag. Tak jak widać, pojedziemy pojazdem zwiadowczym, tak jak jest zalecane oczywiście w zleceniu. Oczywiście sobie wyłączymy, oczywiście sobie włączymy chody i sobie włączymy mapę. Pojedziemy z mapy Zapora Smithwille do tutaj oczywiście flag. Flaga A, B, C, D, E. Pojedziemy oczywiście tą trasą. I dzisiaj mam wam do przekazania i mam wam do przekazania również wiele ciekawych informacji. Bo jak wiadomo, jest ta seria luźniejsza na moim kanale, głównie pogadankowa. A przy okazji oczywiście zajmujemy się rozgrywką w grze. Na początku oczywiście podjedziemy po tą modyfikację tutaj. Jak ją zabierzemy, to pojedziemy sobie tędy. Trasy nie sprawdzałem. Zobaczymy. Sprawdzimy, czy uda nam się oczywiście przejechać tą trasą. Tutaj. I się przekonamy. A to niech będzie tu gdzieś tutaj. Niech to będzie gdzieś tutaj. Próbujemy się przebić przez ten las. Ewentualnie pojedziemy tutaj do końca i tu do góry. A to tak jak mówiłem, ruszamy oczywiście w tą trasę naszym pojazdem zwiadowczym. Dla odmiany się przejedziemy w środeczku. Paliwa nam powinno oczywiście również wystarczyć do pokonania tego odcinka trasy. Najwyżej się zobaczy. Zaczynając moją tezę, zaczniemy od tego, że poprzedni odcinek również się przyjął nawet bardzo dobrze. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co dla was planuję. Ten materiał nagrywam w niedzielę.
O godzinie w tej chwili szesnastej. Wcześniej dla was już nagrałem jeszcze jeden odcinek z serii poradnikowej G Z Editor to nic trudnego. I oczywiście ten poradnik zobaczycie w poniedziałek o dwunastej. A tą mini taki maraton rozpoczyna. Oj, chwila, zatankujemy sobie. E, zaczyna oczywiście V I P mapy w niedzielę, który się ukazał. Oczywiście. Również dość się dobrze przyjął. I tak jak wspominałem, poradnik odbędzie, poradnik pojawi się w poniedziałek. Mam również dla was nagrany już wcześniej, oczywiście pod muzykę z mojej mapy, ciekawą akcję. Oczywiście zobaczycie to we wtorek o dwunastej, a w środę zobaczycie oczywiście SnowRunnera. Tak jak zawsze, co tydzień, jak na razie się nic nie zmienia w tym czasowym odstępie pomiędzy odcinkami. Tu sobie zjedziemy tu w dół, aby odkryć modyfikacje oraz te rzeczy. I tak jak wspominałem, to V I P mapy otrzymaliście w niedzielę. Tak jak mówiłem na odcinku z V I P mapy, yy, stan mapy był z dnia dwudziestego szóstego stycznia, więc nieaktualny, ale oczywiście cały czas działam. Już w sumie sporo rzeczy również doszło pomiędzy ostatnim V I P mapy, które widzieliście w niedzielę, oczywiście. I na pewno się to zmieniło, że podochodziło wiele słupów elektrycznych i na pewno tekstury w mapie zostały pozmieniane. Terenu, upraw oraz wszelkich elementów związanych z tym. Modyfikacja. Blokada mechanizmu różnicowego. Sprawdza się w terenie. Do jakiego to pojazdu? A, czyli do zwiadowczego. Tu jak widać jest mój <laughs> oczywiście ładunek, który poza odcinkami jak sobie jeździłem, zgubiłem go przez przewrócenie się pojazdu. I tak jak widać tu utknął. Jak na razie niech sobie tutaj te belki stalowe leżą. Może, może oczywiście kiedyś się je zbierze.
Wiadomo, trzeba dź-, z dźwigiem podejść do tej sprawy. Zrobimy sobie tutaj, może zjedziemy. Bo nie opłaca się tam wjeżdżać pod górę. Yy, wiadomo, ten poradnik, co dla was nagrałem, oczywiście dotyczy związanych z mapą. Oczywiście, tak jak widzieliście, on dotyczył jak dodać oczywiście maszyny na start i ustawić je w łatwy sposób. To oczywiście przedstawiłem wam. I teraz tak. Czy damy radę się tutaj przebić przez oczywiście ten las, czy nie wiadomo, czy nam się to uda. Szczerze mówiąc, poza poprzednim odcinkiem to nie grałem. Akurat nie miałem czasu, robiłem mapę, tak jak wspominałem wcześniej. Dobra, nie będziemy się bawić w takie przejazdy, bo jeszcze możemy coś zepsuć, rozwalić pojazd i się wywalić i to jest nieopłacalne. Lepiej okrężną drogą przejechać i dojechać, niż się wywalić i mieć problemy. Coś się trochę kopiemy, ale powinniśmy dać radę. Ten odcinek postaram się, aby był niezbyt długi. Wiadomo, muszę oczywiście go sobie przygotować, zmontować również. Jeśli chodzi o mapę, to tak mówiłem wiele razy już w sumie. Mapa w tej chwili jest skończona tak gdzieś w osiemdziesięciu paru procentach. Tak jak widać, sobie jedziemy i pojazd sobie nawet daje radę. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, gdzie jestem w tej chwili. Się zastanawiam, którędy mam tu wjechać. Bo w poprzednim odcinku tutaj oczywiście punkty widokowe odkrywaliśmy. I tutaj chyba damy radę wjechać tędy. Tutaj pod górę wjedziemy i zobaczymy, jak to nam to wyjdzie. Oczywiście na pewno trochę materiał skrócę.
Aby nie trwał zbyt długo. Dobra, może tutaj przedrzemy na przełaj, tutaj do góry. Powinniśmy dać radę. Bo jak nie my, to kto? Oj, trochę źle się ustawiłem na tej wjazd. Ale... O, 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 o. I właśnie w tej chwili się oczywiście wrzuca poradnik na kanał. Dokładnie w tym samym czasie, co nagrywam dla was ten materiał. Wiadomo, trzeba sobie przez weekend ponagrywać materiały na tydzień. Wiadomo, później w tygodniu, wiadomo, szkoła, inne sprawy, nie będzie tyle czasu, aby dla was ponagrywać. Na litość boską, gdzie jest jakakolwiek tu flaga? Aha, czyli... Aha, żebym się trochę oddalił od niej, ale... Która najpierw? Niech będzie ta flaga C. Bo w tej chwili... Mam... Akurat w tej chwili... Yy, się najbardziej skupiam na tym, aby mapę dokończyć. Oczywiście w najszybszym czasie, jak się da. Ale wiadomo, nie wypuszczę mapy niedopracowanej, no. Ojej. Dawaj, dawaj. Dobra. Pierwsza flaga zaliczona, tak. Czyli wystarczy podjechać do tego punktu okręgu i tyle. Dobra, teraz druga flaga. Jest tutaj. No, spróbujmy. Trochę to będzie niebezpieczne, ale zobaczymy, czy uda nam się. Toczymy się. No nie. Oj, oj, oj. Było ciężko, ale udało się przejechać przez ten las.
No jest ogarnięty. Teraz moglibyśmy w sumie, już jesteśmy tutaj, moglibyśmy sobie wziąć to zlecenie, choć naprawa ciężarówek. Później to wiadomo, nie gdzie się chciało specjalnie jechać po to zlecenie. Prawdopodobnie oczywiście kolejne V I P mapy postaram się, aby było na niedzielę. Aby wiadomo, byliście aktualnie poinformowani nad zmianami mapy, które się zmieniły. Jeżeli się uda, to oczywiście gościa również zaproszę do tego prezentacji V I P mapy. Jezu, co tu się dzieje z tymi gałęziami? No nie mówcie, że taka gałązka licha zatrzyma taki pojazd, no nie. Się do kabaretu nadaje. Nawet T V N tak nie jest źle. Ja. Dobra, już dojeżdżamy. A co to mamy? Napraw ciężarówkę, no od karkasa do ciebie. Ale to zlecenie akurat już mam znalezione, więc nie wiem, po co mi to pokazują w ogóle. Oczywiście musiałem uszkodzić pojazd. Wiadomo. Jak teraz widzę, oczywiście w podglądzie nagrywania wygląda na to, że nie ma żadnych problemów z płynnością nagrania. Może sobie zrobimy może tak dzień, bo tak trochę ciemno bym powiedział. No to ładnie. Chyba za głęboka ta woda. Jak na taki pojazd. Oczywiście szybko możemy się wyciągarkami pomóc. Oczywiście to zużywa więcej paliwa. Nie tak jak w poprzednich grach tego typu. Musiałem sobie oczywiście sprawdzić, jak mam dojechać do tego. Postaram się, aby ten materiał był tak gdzieś do dwudziestu minut.
A jeżeli chodzi o ten, oczywiście pod muzykę, materiał z mojej mapy, oczywiście możecie napisać, czy wam się to spodobał ten odcinek i czy chcecie, aby były kolejne takie typu odcinki pod muzykę. Akcje takie na przykład. No jak widzieliście, to były żniwa w polskim stylu. Jakieś jest kolejne zlecenie, nie wiem, czy to już nie brałem przypadkiem. No ja się domyślam, brałem to dokładnie. Dobrze sobie przypomniałem. Teraz tu mamy tą flagę tu. A weźmiemy ją i zobaczymy. Prawdopodobnie, prawdopodobnie zakończymy już ten odcinek. Wiadomo, głównie ta seria się skupia na tym, aby była głównie informacyjna, związana z informacjami na kanale. Dzisiaj niech będzie hashtag krzaki. I zobaczymy, kto dotrwał do tego momentu. Hashtag krzaki. O Jezu, powoli. Okay. A jeżeli wracając do innych serii na kanale, to seria Gra z Elite to nic trudnego. Pierwszy materiał z tej serii już bił sto wyświetleń, więc ładnie. Więc oczywiście udostępniajcie to osobom, którzy, które, osobom, które potrzebują tego typu materiału. Gdy robią swoją mapę, może im się to bardzo przydać. To jak już drugi poradnik związany z tymi maszynami, co się pojawił na kanale. Jeszcze została jedna flaga. Wtedy będziemy mogli sobie na spokojnie zakończyć.
Nagrodę sobie odbieramy. I sobie tu oczywiście staniemy. A to się z wami oczywiście żegnam. Do kolejnych materiałów na kanale. Cześć!